Dzień dobry, witajcie sobie na dobry dzień. Dzisiaj z lasu, też taki strój leśny, dlatego że razem z osobami uczestniczącymi w projekcie Azymut jesteśmy na sobotnim Azymucie. W lesie będziemy też przygotowywać różnego rodzaju potrawy, gotowa- gotowanie będzie i, i też będzie, jest czas na to, żeby pochodzić po lesie i nie tylko, ale nie o tym dzisiaj. Wczoraj nie było słowa na dobry dzień, dlatego że w domu nie było prądu ze względu na wichurę, która była, więc dwadzieścia cztery godziny bez prądu, a więc telefon wysiadł, nie było możliwości połączenia się z internetem i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj kolejny fragment Bożego Słowa o miłości. Trzynasty rozdział pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian i trzynasty werset, który brzmi tak. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość. Te trzy. A z nich największa jest miłość. Zobaczcie, że Paweł po raz kolejny podkreśla to, co działo się w Koryncie. W Koryncie chrześcijanie dążyli do cudów, mocy, darów, a zapomnieli, że wiara, nadzieja i miłość są ważne i istotne w życiu chrześcijanina. Nasze wielkie dążenie do cudów, mocy i, i darów, chociaż one są ważne, nie mają być celem naszego życia. Celem naszego życia jest wiara, nadzieja i miłość, która będzie trwała wiecznie. Boże Słowo mówi, że z nich, z tych trzech, z nadziei, wiary, miłość będzie, jest największa, bo miłość będzie trwała wiecznie. Nie będziemy potrzebowali wieczności wiary, bo zobaczymy Boga twarzą w twarz. Nie będziemy potrzebowali wieczności nadziei na przyjście Jezusa, bo ono już nastąpi i będziemy w nim uczestniczyli. Ale miłość najważniejsza, ponieważ będzie trwać nawet w wieczności, bo Bóg jest miłością i my w tej miłości będziemy wzrastać, będziemy ją poznawać i będziemy jej doświadczać. A więc miłość największa z tych trzech. Wiara, nadzieja i miłość. Miłość pozostaje na wieki, bo Bóg jest źródłem wszelkiej miłości, której możemy doświadczać od Niego i w wieczności, i dzisiaj, chodząc jeszcze tutaj na ziemi. Kochani, chciałbym Was też dzisiaj zachęcić do, do jutrzejszego nabożeństwa, żebyście byli z nami. Jutro rozpoczynam nową serię kazań na temat dlaczego Kościół. Jutro sobie powiemy, Dlaczego ważna jest lokalna wspólnota, do której powinniśmy należeć. A więc zapraszam o dziesiątej trzydzieści na naszą transmisję albo do naszej kaplicy. A my widzimy się w Słowie na Dobry Dzień w poniedziałek. I już są fragmenty. Ktoś podesłał mi fragment, powiem kto w poniedziałek, który chciałby, żeby był poruszony na Słowie na Dobry Dzień, więc w poniedziałek poruszymy ten fragment, który został przysłany przez mojego słuchacza. A dzisiaj Was pozdrawiam, radości w Panu, miejcie dobry czas. Widzimy się jutro na nabożeństwie i w poniedziałek w Słowie na Dobry Dzień. Do zobaczenia.